Dzień dobry. Robisz wiele dla innych, ale zapominasz o sobie? Dzisiaj powiem Ci o mechanizmie samopoświęcania się. Taki wzorzec postępowania wykształca się w dzieciństwie czy na etapie dojrzewania. Dla rodziny jest on korzystny, ponieważ dana osoba myśli o sobie, ale odpycha te myśli na dalszy plan, tylko zaspokaja potrzeby innych. Takie osoby w dorosłym życiu są lubiane, ale nie są szanowane. Jeżeli ty tak masz, że i poświęcasz się dla innych kosztem samego siebie, to prawdopodobnie w dzieciństwie musiałeś tłumić swoje potrzeby, aby zyskać akceptację opiekunów. Być może potrzeby rodziców były ważniejsze niż twoje. Dlatego nauczyłeś się patrzeć na innych, a nie na siebie. Może rodzice reagowali złością, gdy ty czegoś chciałeś. Może ich reakcje były nieprzewidywalne i nauczyłeś się czytać ich nastroje i zaspokajać nawet te niewypowiedziane potrzeby. Może wystąpiła jakaś zamiana ról i musiałeś zajmować się rodzicem albo młodszym rodzeństwem, co oczywiście nie było twoim zadaniem. Czym to skutkuje w dorosłym życiu? Możesz częściej chorować, gdyż dopiero wtedy masz prawo do zajęcia się sobą. Dasz sobie prawo do otrzymywania opieki i do powiedzenia o tym, co ciebie boli. Możesz czuć się winny, kiedy robisz coś dla siebie. Nie potrafisz odpoczywać bez poczucia winy. Możesz brać odpowiedzialność za inne dorosłe osoby w twoim życiu albo z góry zakładać, że inni są słabsi i potrzebują twojej pomocy. I nawet bez proszenia innych ty biegniesz z pomocą. Możesz brać na siebie za dużo obowiązków, potem czuć złość, frustrację, że wszystko spada na ciebie. To oczywiście rzutuje na twoją samoocenę, bo bierzesz na siebie zbyt dużo i czujesz się gorzej. Czujesz się gorszy, bo nie wyrabiasz się ze wszystkim. Możesz nie mieć równorzędnych, partnerskich relacji, bo dużo dajesz, a niewiele bierzesz. Nie wymagasz niczego dla siebie. Możesz też mieć problem z asertywnością. Godzisz się na coś, czego nie chcesz. Zajmujesz się innymi, sprawami innych kosztem swoich spraw, swojego życia, swojego czasu wolnego.
Samo poświęcenie pod płaszczykiem altruizmu niszczy ciebie. To jest autodestrukcyjny schemat, którego nauczyłeś się kiedyś. Nauczyłeś się, aby przetrwać w warunkach, które miałeś, w tych warunkach rodzinnych. Już nie musisz. Zastanów się, jak było u ciebie w domu. Odpowiedz sobie na pytania. Czy twoje potrzeby były ważne? Czy twoje potrzeby były zaspokajane? Czy byłeś wysłuchany? Czy miałeś prawo mówić to, co myślisz? Wyrażać siebie? Czy otrzymywałeś wsparcie od opiekunów? Czy to ty to wsparcie musiałeś dawać innym? Czy miałeś takie prawo do oczekiwania czegoś dla siebie? Czy dostawałeś to? Czy dostawałeś to, czego chciałeś, czego potrzebowałeś? Czy postrzegałeś rodziców jako silnych, odpowiedzialnych, dających poczucie bezpieczeństwa? Czy jako słabych, nieporadnych, takich, którym trzeba pomóc, którym trzeba dać wsparcie? I jeszcze raz to powtórzę. Już nie musisz się poświęcać, aby przeżyć. Nie musisz się poświęcać, aby przeżyć, aby być kochanym, aby być akceptowanym. Nie musisz się poświęcać, aby zyskać czyjąś przychylność. Spójrz na siebie. Zadbaj o siebie w pierwszej kolejności. Tego Ci życzę.